Mili Państwo, dziś, jakby słodkości w święta jeszcze było mało, dziś Światowy Dzień Keksa. Cioteczka Wikipedia przypomina, gdyby ktoś nie wiedział, że keks to ciasto biszkoptowe lub babka piaskowa z bakaliami pieczona w prostokątnej formie. Keksy pieczono już w starożytnym Rzymie. W zachowanych przepisach jako składniki wymieniane są bowiem owoce granatowca, orzeszki piniowe i rodzynki pieczone w cieście jęczmiennym. W średniowieczu dodawano także miód, przyprawy oraz owoce. A my możemy mieć cały ten dorobek ludzkości w temacie keksu naraz smacznego. Cierpliwie studiujemy prasę wielkopolską. Jako że między świętami mamy więcej czasu na hobby, więc dzisiaj pismo Akwarium i Terrarium, organ miłośników akwariów i terrariów w Polsce, Poznań, rok tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty, w nim ogłoszenia drobne, kto wie, może aktualne do dziś. Akwarium w palmiarni w parku Wilsona poszukuje stałego dostawcy czerwonych larw komara pióropuszka w ilości dwa litry miesięcznie. Zgłoszenia z podaniem ceny za litr pod adresem doktor Werner, Poznań, ulica Mickiewicza dwadzieścia jeden przez dwadzieścia pięć. I jeszcze jedno ogłoszenie. Sprzedam większą ilość bojowników welonowych koloru niebieskiego i seledynowego. To było dla miłośników bojowników welonowych seledynowych, a teraz historia, a ta brzmi dzisiaj literacko, bowiem to właśnie dwudziestego siódmego grudnia w roku tysiąc dziewięćset czwartym na deskach londyńskiego Duke of York's Theatre zostaje po raz pierwszy pokazana sztuka Jamesa Barriego pod tytułem Piotruś Pan. Sam James Barrie był dziennikarzem i autorem kilku sztuk teatralnych, z których wszystkie zostały zapomniane. Piotruś Pan pewnie też popadłby w niepamięć, gdyby nie dotknął ważnego zjawiska, a ono stanie się zasadnicze dla obyczajowości i dla kultury dwudziestego wieku. Mianowicie tęsknoty milionów, milionów mężczyzn na całym świecie, aby nigdy nie dorosnąć, aby pozostać wiecznym chłopcem, wiecznym dzieciakiem. Dla tych to wiecznych dzieci organizuje się zawody sportowe, wielkie koncerty rockowe, gdzie przy banalnych melodiach, które mogłyby zainteresować dziesięciolatka, bawią się nawet osiemdziesięciolatkowie. Tak, wiek dwudziesty był stuleciem tej niekończącej się młodości, stylem nazwanym Forever Young, a Piotruś Pan, mężczyzna, który nigdy nie dorasta, był tylko zapowiedzią tej wielkiej społecznej i kulturalnej fali, która utrzymuje się do dziś i którą zasila z rozkoszą także Wiesław Piotruś Kot.